Dzień dobry, witam wszystkich. Druga zasiadka na lodzie w tym roku. Tak samo jak ostatnio, dzisiaj też z kolegą Jackiem próbujemy dobrać się do ładnych rybek. Jak wyjdzie? Zobaczymy. Nie ma co przedłużać. Nabijamy robaki na mormyszkę i lecimy z tematem. Także zapraszam serdecznie. Wrocław. Pierwszy raz na, na tym stawie. Lecimy z tematem. Troszeczkę modyfikacji co do ostatniego wyjazdu. Zobaczymy, czy uda się wyciągnąć jakieś wnioski z tego łowienia mojego ostatniego, żeby już nie popełniać więcej błędów, żeby ryby, które, daj Bóg, zaczepią się tutaj na haczyk, były wyciągnięte. Klut ma jakieś trzynaście czternaście centymetrów, jest gruby. Mimo tego, że przez dwa dni nie mieliśmy tutaj mrozów praktycznie we Wrocławiu, bo i w dzień, i w nocy było na plusie, to tutaj e, z tym lodem jest taka sytuacja, że nic a nic tutaj nie widać, żadnego ubytku, nie widać żadnych niepokojących znaków, które by świadczyły o tym, że, że może być niebezpiecznie. Pytanie, czy jest sens? <clears throat> Jak dla mnie jest, słuchaj, już nieraz powtarzałem, że wędkarzem się jest, a nie bywa. Aj, miałem uderzenie jakieś fajne. Wędkarzem się jest, a nie bywa, słuchaj, także czy jest to lód, czy jest to lato i czas na krótkie spodenki, nie ma dla mnie znaczenia. Wędkowanie to wędkowanie, także dla mnie wędkowanie spod lodu jest czymś nowym, bo jestem tak naprawdę drugi raz na lodzie. Ostatnio popełniłem troszeczkę błędów. Miałem dwa brania, których, no, które zaciąłem, ale nie wyciągnąłem ryby na powierzchnię, także cały czas się też uczę. Także czy jest to wędkowanie z lodu, czy jest to wędkowanie normalnie z brzegu w pełni sezonu, nie ma dla mnie znaczenia. Wędkarstwo to wędkarstwo, to się, to się ma we krwi, słuchaj.
Na początku, zaraz po wywierceniu przerębla, słuchajcie, wrzuciłem po jednej kulce, mniej więcej wielkości mandarynki, gliny, dokładnie to nawet ziemi bełchatowskiej z Jokersem i odrobinkę zanęty spożywczej. Ostatnio łowiłem bez, teraz tak naprawdę delikatna ilość troszeczkę spożywki. Nie śmiałem otwarte opakowanie z Wonder Blackiem, to tak troszeczkę rozrobiłem i do jednego i do drugiego przerębla wrzuciłem po jednej takiej mniej więcej rozmiarów mandarynki kulce. Jokers, słuchajcie, cały tydzień w glinie od ostatniego wyjazdu, dokładnie tydzień temu, jak byłem na Stabłowicach. Cały tydzień w glinie, w bardzo dobrej kondycji, słuchajcie. Co tam, panie Jacek, nic? O kur... I to jest normalne? Ale strzeliło tu pod nogami, jak on przechodził. Powiem wam, że <laughs> robi się ciepło od razu. Tu jest specjalista, słuchajcie. Ostatnio jak wziął wędkę do ręki, od razu branie było. Taką rybę mi załatwił, że jej nie wyciągnąłem. <laughs>
Próbuję, o branie miałem.
Branie było, nie?
No. Masz branie.
Nie.
Pokaż.
Nie do zacięcia, tak. <laughs> Czekaj, ta ochotka nie zamarzła.
Chowaj ją to na pazuchę. Zamarzę ci koło.
Siedzi?
No.
Fachowca trzeba było, widzicie? Tak dobrze jest? O, płoteczka, słuchajcie.
Hamulec za bardzo rozkręcony masz?
Za lekko? Czy dobrze? Proszę bardzo. Po przeróbkach fachowca pierwsza płoteczka. Tadam. Słuchajcie, ja wam powiem jedną rzecz. Ten cały hejt, który wylewa się w internecie na wędkarzy, To taka jakaś, słuchajcie, medialna nagonka się zrobiła. E, nie ma żadnej podstawy prawnej mówiącej o tym, że nie możemy wędkować na lodzie. Po prostu e, opinia publiczna tak chyba bardziej kreuje tutaj jakiś taki temat zakazu wchodzenia na lód. Nie ma czegoś takiego, nigdy nie było. E, I tak naprawdę służby, które przyjeżdżają do wędkarzy nad, nad wodę, e, no przyjeżdżają, bo muszą przyjechać, tak, bo, bo dostają wezwanie. Aczkolwiek, słuchajcie, e, no nie mówię tego akurat bezpośrednio do Was, ale e, apeluję, słuchajcie, o rozwagę dla osób, które e, dzwonią, widząc wędkarzy. Proszą o jakąś interwencję służb. Słuchajcie, e, tak naprawdę ta jednostka WOPR musi przejechać czasami przez całe miasto, żeby, żeby porozmawiać z takim wędkarzem i zaapelować o zdrowy rozsądek, bo jedynie tyle mogą zrobić. E, ostatnio interwencja panów policjantów też skończyła się tylko na, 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 na rozmowie instruktażowej tak naprawdę. Pytają się tylko panowie, czy jesteśmy świadomi tego, że jesteśmy na lodzie i w każdej chwili może się załamać. E, I nic więcej, e, nikt nam tutaj nic nie może kazać z niego zejść, słuchajcie. E, ja tylko tak apeluję o zdrowy rozsądek, bo tak naprawdę te jednostki, które przyjeżdżają do wędkarzy <clears throat> nad wodę, e, równie dobrze mogą być potrzebne gdzieś w innym miejscu. Naprawdę komuś, kto potrzebuje pomocy. Kto no, lekkomyślnie stwierdził, że, że może sobie, nie wiem, pojeździć na łyżwach na lodzie, czy, czy cokolwiek. I wzywanie tych służb do wędkarzy no nie jest dobrym pomysłem, słuchajcie. Także apeluję do osób, które wzywają te służby o zdrowy rozsądek tak naprawdę. Bo nigdy nie wiemy, e, gdzie komu może być potrzebna ta pomoc. A naprawdę panowie, którzy jadą do nas, mogą ratować komuś życie w innym miejscu, tak? Także proponowałbym się aj, zastanowić nad tym faktem. Opa! No dobra, dobra, już! <laughs> Patrzcie na to. Leszczynka. Widzicie, fachowca potrzeba od takich rzeczy. Nie.
Tu masz.
Pękła mormyszka. Ja pierdzielę.
Nic nie szkodzi.
<laughs> Ja uwiążę tą moją, Jaca, wiesz, zaraz dam ze, ze trzy ochotki i zobaczę tak, jak to będzie wyglądać. Może?
Nie, nie, to będzie za lekka. Załóż lepiej śrucinę.
I jest rybka. Jakaś płoteczka pewnie. Ha, proszę bardzo, hop. <laughs> Udało się. <laughs> Taka sytuacja. Wypychacz. Jest, bykus. No jeszcze, tu się nie ma co spodziewać jakichś wielkich rybek. A czekajcie, tak sobie poradzę. O, proszę bardzo. <laughs> Jeszcze nie wtrafiłem. O, skakuj. Najważniejsze, że coś się udało przechytrzyć. Dobra, zakładam ochotkę i lecimy dalej. Ale frajda jest, słuchajcie, nawet złowienia takich malutkich <clears throat> rybek. Mało tego, to ja tak naprawdę mam jeszcze wiele, wiele do nauki z takiego łowienia, a udało się coś przechytrzyć. No. Zakładam po trzy ochoteczki, słuchajcie. Hop, i lecimy. Hehehe. Hop. I hop. I do dna. Do dna. Troszeczkę już mi ta ziemia przeschła, ale to nie przeszkadza. O, zaraz wam pokażę. Taka sytuacja, słuchajcie. Będzie to widać dobrze? Będzie. Taka kuleczka do przerębla. Tylko bardziej ją zrobię taką okrągłą. O, cyk.
Poszła. Uhuhu, zimna. I płoteczka kolejna. Hop. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry. Tak jest. Udało się przechytrzyć kolejną. <laughs> Duża wędka to i duża ryba, tak jest. <laughs> Mała ta płoteczka taka, no ale słuchajcie. Wpadniesz? Czy nie? <laughs> Hopsa. Coś tam ryje, słuchajcie. Przy dnie, bo idą bąble. Z tej kuli, którą wrzuciłem, a wrzuciłem już ją kilkanaście albo kilkadziesiąt minut temu, to myślę, że ona już się tam rozłożyła, bo ziemia bełchatowska lekko ściśnięta. Myślę, że nie pracuje tam tak długo. Jest! Udało się w końcu. Mamy rybkę. To szarpie. Może okonek jakiś. O, leszczyk. Ale całkiem fajny leszczyk, słuchajcie. Ha, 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 ha. Mówiłem, że coś szarpie przy dnie. Chodź kolego, pokaż tu się. Hopa. Ah, krąpik dokładnie. Ha, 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 ha. Proszę bardzo, jakie krąpiszcze.
O, proszę bardzo. <laughs> Taki grąpik. Masz tu buziaczka na szczęście, zmykaj. Hop. Ale było widać ewidentnie, słuchajcie. Samo to, że e, obserwacja tego, co dzieje się, zobaczcie, w zwykły mały przerębel. Obserwacja tego, co tam się dzieje, a ewidentnie, ewidentnie te bąble wskazywały na to, że coś tam coś tam zameldowało, tak? W tym miejscu, w którym wrzucałem kilkadziesiąt minut temu kuleczki z ziemią bełchatowską i z Jokersem. Zaraz zobaczymy, czy, czy była to jedna rybka, która po prostu tam zawitała, czy jest tam tego więcej. Wiecie, nie jest to jakiś spektakularny kawałek wędkarstwa, ale z racji tego, że jest lód, na Federa nie za bardzo jest jak wyskoczyć, to jak dla mnie takie, takie rybki, małe, bo małe, to cieszą, jak najbardziej cieszą. No i dobra, słuchajcie, mamy to. Op. Dobra, good. Lecimy. Zobaczymy, czy, czy był to jeden przypadek, czy, czy coś więcej tam będzie. Zakładam łapki, bo nie ma co ukrywać, trochę ciągnie ten delikatny wiaterek, bo delikatny, ale mroźny. <coughs> Przepraszam. I wiecie, co jest najlepsze? Zauważyłem, że nie reagują te ryby aż tak dobrze na to, że podbijam cały czas tą przynętę, tylko większość takich stuknięć miałem po prostu na takim jednostajnym podnoszeniu delikatnym przynęty.
Ale wiecie co? Wydaje mi się, że ten staw tutaj na Przybyły jest większy niż ten na głównej, gdzie byłem tydzień temu na Stabłowicach. Zresztą tutaj jest kilka dookoła. W tym roku woda no kill. Także no, zobaczymy, czy usiądę tu z federem. Mam ochotę tu usiąść z federem, aczkolwiek Jacek mówi, że jest bardzo dużo zaczepów tu na tej wodzie. Jeżeli uda się znaleźć jakiś taki, jakieś miejsce. O, dobra, do dna. Jakieś miejsce, gdzie, gdzie będę w stanie łowić na federa, nie denerwując się zaczepami, to to zrobię. I zobaczymy, co tutaj pływa. Siedzi. No widzicie, taki numer. <laughs> Co tym razem? O! Ale ty jesteś mały. <laughs> Proszę bardzo, kolejny krąpik. <laughs> Rozkręciły się krąpiczki. Ale masz taki mały pyszczek, że ja nie wiem. O, jak ci wyciągnę ten haczyk. <laughs> Rozkręciły się, no dobre. Słuchajcie, skalarek. <laughs> Śmigaj. E, ty to śmigaj nawet i powiem ci po pra, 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 pradziadka. Taki bydlak się trafił, ale słuchajcie, dzieje się coś. To jest najważniejsze. O, policja, słuchajcie. I co robi policja? Niewezwana na miejsce przez jakiegoś durnia do wędkarzy. Przyjeżdża, patrzy, czy wszystko jest ok i nawet do nas nie podchodzi. Widzicie, można? Można. <coughs> Dobra. <coughs> Wszystko jest, także. Opa. No dobra. <laughs> Kolejne <laughs> doświadczenia pewnie zdobyte. Zobaczymy, czy uda się przekuć to w sukces na kolejnej zasiadce. Podejrzewam, że z lodu, bo, bo myślę, że tak szybko to to nie odpuści. I co? Dziękuję Wam serdecznie za obecność na dzisiejszym live. Parę rybek wpadło. Także zapraszam serdecznie. Subskrybujcie mojego YouTube'a. Na pewno tam ukaże się dzisiejsza relacja. No i co, słuchajcie. Ja zaraz do pracy na nockę, także będzie mniej miło niż było dotychczas. <laughs> Ale pozdrawiam Was serdecznie. Miłego popołudnia. No i co, do zobaczenia na kolejnej zasiadce live. Pozdrawiam, trzymajcie się.